Kameruje się. Luz i Zapał, studio przedmeczowe. Dzień dobry. Przedostatni weekend z niższymi ligami w tym roku. W każdym razie zgodnie z oficjalnym terminarzem, może coś będzie dogrywane później. Ja się kłaniam dzisiaj z, z przedboiska Szopena Sanniki, gdzie dogrywana jest kolejka, szósta kolejka płockiej A-klasy, ponieważ rozgrywki płockie zakończyły się przed tygodniem, przed tygodniem, gdzie ja byłem na meczu Pogoń Wiskitki, Relaks Radziwiłłów, ale jak to mawia Zbigniew Stonoga, coś się, coś się popsuło, no i z niewiadomych mi przyczyn nagrała się tylko końcówka tego meczu, dlatego skrótu z tego nie było. A dzisiaj dogrywamy, znaczy piłkarze dogrywają szóstą kolejkę płockiej A-klasy, która miała się odbyć w pierwszy weekend października. Szopen Sanniki podejmuje Błyskawicę Lucień. Jest to mecz wicelidera z piątą drużyną spośród dwunastu, które rywalizują na ósmym poziomie rozgrywkowym w okręgu płockim. Szopen, jak mówiłem, drugie miejsce. Jeżeli dzisiaj wygra, to zbliży się na punkt do, do lidera, którą, do Wisły trzy Płock. Tak, nie przesłyszeliście się, Wisła Płock ma trzy drużyny. Pierwsza gra w Ekstraklasie, druga w czwartej lidze, trzecia tutaj w A-klasie. Błyskawica Lucień, piąte miejsce, strata trzech punktów do czwartej, chyba Zorzy Szczawin Kościelny, jeżeli się nie mylę. Jeżeli, jeżeli dzisiaj Błyskawica wygra, no to zrówna się punktowo z drużyną, która jest bezpośrednio przed nią. Tutaj w Sannikach byłem kiedyś raz, to był kwiecień dwa tysiące osiemnastego roku, dostałem szalik, który trafił na aukcję, wygrał go chyba Radek Rzeźnikiewicz z Kartoflisk. Dostałem koszulkę, którą mam do tej pory, drużyny Błyskawicy Lucień jeszcze nigdy nie miałem przyjemności oglądać, a zatem coś nowego także, także i dla mnie. Pierwszy rzut oka tutaj na to boisko. Widzę, że została odnowiona trybuna w stosunku do tego, co było cztery i pół roku temu. Nie pamiętam, jak było z budynkiem klubowym, ale też wygląda całkiem świeżo. A zatem zmiany, zmiany tutaj w Sannikach. Ja idę oglądać mecz, a Was zapraszam do obejrzenia skrótu. Wielki świat. Szopen Sanniki na zielono, Błyskawica Lucień w koszulkach z błyskawicą na żółto-czarno.
Idź Gosi, idź Gosi!
Uderzenie z daleka, ach, to była doskonała próba.
No napędzajcie, no! Kamil, Kamil,
Rusza Szopen Sanniki. Nie ma bramki.
Dobra.
To jest dla niego najważniejsze.
Ach! Oj, rusza błyskawica! Gol! Ależ piękna bramka Stadiony Powiatu! Nieco ponad trzydzieści minut gry za nami. Tak naprawdę pierwsza okazja gości z Lucienia do tego, żeby zdobyć bramkę. Dokładnie trzydzieści dwie minuty gry, czy trzydzieści jeden minut gry za nami. No i goście dosyć niespodziewanie wychodzą na prowadzenie. No i jest rzut karny dla Szopena Sanniki. Tam było zagranie ręką. Zobaczymy, czy gospodarze zdołają doprowadzić do wyrównania. Jest! Pewnie uderzone. Pewnie uderzona piłka z jedenastu metrów. trzydziesta ósma minuta gry. Szopen Sanniki e, kilka minut po tej e, bramce dla Błyskawicy Lucień e, doprowadza do wyrównania.
Dawaj, mały!
Ach, obok.
Moja Łukasz!
Bardzo dobrze, Łukasz!
Daleka obok.
Dobra decyzja, Łukasz, dobra decyzja!
Antek Orliński, Ignacy, trzynastego Alan yy, i Błażej, czyli cztery osoby. To mało dosyć.
Rykoszet, ach! Rzut rożny dla Chopina, znów krótko rozegrany. Nie ma! Gol! Jest! dwa do jednego! Szopen Sanniki, wydawało się, że nic z tego nie będzie. trzynaście minut gry w drugiej połowie za nami. No i wielka radość piłkarza z numerem dziesiątym. Dośrodkowanie i tam chyba strzał jednego z graczy Chopina zablokował jego kolega z drużyny, ale dobitka z bardzo bliskiej odległości była już celna, a zatem Szopen Sanniki, który dominuje od początku drugiej połowy, wychodzi na zasłużone prowadzenie.
Taki jak to się, jak to się zako jak zakończyło. Na pewno, wiesz, po meczu na pewno dostał, ale to też nie...
Nie, nie wiem, że on...
E,
Okazja!
że nie mogą nie być.
Gra Chopin, szybkie rozegranie rzutu wolnego.
No ileż, no przyje...
Uderzenie, nie ma gola.
Dobra decyzja, Łukasz! Ale Sieperek, spokój!
I... Zdaniem sędziego nic nie było.
A później co było? No ale piłka, człowieku, ale potem może mu nogę złamać!
Rzut wolny dla Błyskawicy, tu się można pokusić o strzał, ale strzał był bardzo zły.
Znaczy ja nie mam takiego zdania. Jeszcze raz!
Ładne odegranie, szansa dla Chopina, nie ma bramki. Znakomicie się teraz zachował bramkarz Błyskawicy.
Fajnie, fajnie.
Jedź, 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 Rafał!
Oj.
Jeszcze szansa dla Chopina, ładna indywidualna akcja, nie ma bramki, będzie rzut rożny.
Rafał, dobrze!
No bo piłka nie krzyknie, no.
Ładna akcja gospodarzy lewą stroną.
Idzie, idzie. Ale piła.
Dobre do rzucenia!
Dawaj, Gosi!
Jeszcze dośrodkowanie.
A nie leży.
Słupek! Gol! trzy do jednego, Szopen Sanniki, niespełna dziesięć minut do końca tego meczu. Dośrodkowanie z jednej strony, nieudane z drugiej, w końcu uderzenie lewą nogą. Piłka odbija się od słupka i gospodarze podwyższają swoje prowadzenie. No i chyba e, mamy, nie wypuszczą już tego zwycięstwa z rąk. Mamy siedem minut do końca podstawowego czasu gry. Rzut rożny dla Błyskawicy.
Nie no, ja pamiętam, że my...
Nie ma bramki.
Jeżeli to będzie chciał się uczyć, to wiadomo, że te zaplecze finansowe, no teraz to jest paranoja, nie? Chcesz się uczyć, to musisz iść tam chęcią.
Ależ się teraz znakomicie złożył do strzału bramkarz piłkarz Chopina. Rzut rożny jeszcze dla Chopina i słupek, gol cztery jeden. O dziewięćdziesiąta minuta gry. Szopen Sanniki po rzucie rożnym jeszcze podwyższa wynik. Dobre dośrodkowanie, odchodząca piłka, uderzenie e, głową. Znów piłka musnęła słupek, tak jak przy e, golu na trzy do jednego. E, no i Szopen Sanniki jeszcze pieczętuje zwycięstwo czwartą bramką. Koniec spotkania. Szopen Sanniki wygrywa z Błyskawicą Lucień cztery do jednego i spędzi rundę zimową na pozycji wicelidera płockiej A-klasy ze stratą zaledwie jednego punktu do prowadzącej Wisły trzy Płock. Błyskawica Lucień będzie na miejscu piątym. I mimo dzisiaj dość znacznej porażki trzeba pochwalić graczy gości, bo tanio skóry dzisiaj nie sprzedali.
Może jednak wejdziesz jeszcze?
To wygrał mecz! Chopin! Chopin! Chopin, Chopin, Chopin!